Cześć, nazywam się Karolina Banaś i bardzo się cieszę, że oglądasz ten filmik. Um, to są, y, nagrywam taką serię w zasadzie filmików, które dotyczą moich różnych spostrzeżeń i takich myśli, refleksji co do, y, do sytuacji, które mnie spotykają, doświadczeń, y, którymi chcę się podzielić, bo, y, bo myślę, że też dla kogoś będą cenne i, i może nadadzą Tobie jakieś inne światło na, na to, może nad czym się już zastanawiałeś i, i znajdziesz w tym odpowiedź. Albo, albo zobacz to z innej strony, może trochę się zdystansujesz w jakiejś sprawie, której potrzebujesz. Mm, tak sobie pomyślałam właśnie też, że co, jakby rozmawiałam też ostatnio z moim ojcem i zdałam sobie sprawę, że dla mojego ojca yy, rela-, jakby on nie, nie rozumie, co to znaczy yy, mieć relację na przykład z nim. Jakby, że ja nie mam z nim relacji, a na przykład z moją mamą mam. Dlaczego on tego nie rozumie? Bo według niego yy, relacja, jakby to pojęcie według ro-, wobec rodzica nie istnieje, yy, bo ona po prostu jakby zawsze jest, zawsze musi być, więc nie ma możliwości, żeby nie było, no bo jest dziecko, dziecko jest dzieckiem rodzica, więc ono jest jakby jego, no nie chcę powiedzieć własnością, ale jakąś, jest jakby zobowiązane do tego, żeby mieć z tym rodzicem kontakt. Z moją mamą jest na odwrót, z moją mamą yy, mam relację, jakby równo, równoważne jest to, że ja zrobię herbatę jej i równoważne to, że ona zrobi ją dla mnie i ja się jej zapytam, jak jej dzień w pracy, a ona się mnie zapyta, jak mój dzień, yy, czy tam jak mi minął wieczór, czy, czy gdzie byłam. Jak przyjeżdżam do domu, to zawsze, yy, yy, zawsze mi tam daje buziaka i mówi, że cieszy się, że przyjechałam i, i tak samo jakby ja też chętnie zawsze jej szukam, żeby się z nią przywitać. Yy, no i to jest, to jest ta nasza relacja. Em, I z czego to wynika? Że z założenia mój ojciec uważa, że, mm, że o relację nie trzeba się starać ze swoim, no, ze swoim dzieckiem, no ale no w tym wypadku tak. Może to wynika z tego, jak on też jakby w swoim domu rodzinnym yy, po prostu miał relację ze swoim yy, tatą.
I też zastanawiam się, bo też usłyszałam taką, czasem się mówi o, o dzieciach, znaczy jak, no, o dzieciach, o chęci posiadania dzieci, że po co są dzieci i że no, żeby ci ktoś podał szklankę wody na starość. No i to też jest, mi to bardzo nie pasuje, bo to jest takie, jest to jakby wysługiwanie się dziećmi, że ono jest mi po to, żebym, żeby było potem na koniec życia dla mnie, żeby mi podało szklankę wody. Bardzo fajnie to ujęła Kasia Piasecka, taka stand-uperka w swoim wystąpieniu. Powiedziała, że właśnie jak jej mówią, bo ona no, nie, nie chce mieć dzieci, czy nie planuje i jak znajomi jej mówią, a to kto ci poda szklankę wody? I ona mówi, że tam właśnie widziała takie badania, w których wyliczono, że wychowanie dziecka kosztuje tam ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ona mówi, odłożę sobie teraz dychę i komuś zapłacę, żeby mi na starość podał szklankę wody. No i zdecydowanie tak. Mm. No bo właśnie, no bo to wychodzi z założenia, że dzieci mają nam służyć, a nie jest tak. Ja tak też nie uważam. Uważam, że dzieci są dla, jakby dla świata, dla siebie też przede wszystkim. No i ja tak też uważam o sobie i, i też tak się czuję w relacji z moją mamą, że ona też tego nie, nie wymaga ode mnie, żebym ja jej mm, była dla niej, żebym też właśnie, że ona mi powie, jaki kierunek studiów wybrać, żebym potem ja miała dobrą pracę, ale żebym potem prowadziła jej firmę, a, i żebym też się nie wyprowadzała za daleko, żebym nie była za daleko od niej. No to jest w ogóle e, bardzo takie mm, zgubne myślenie i myślę, że nie prowadzi do tego, żebyśmy my jako dzieci byli, e, byli tacy usatysfakcjonowani życiem, e, jakie w zasadzie chcielibyśmy po prostu prowadzić, jakie prowadzimy, a jakie chcielibyśmy prowadzić. I też bardzo fajnie ujął to, e, no, czyli chodzi o to, że jakby rodzic stara się o relację, jaką ma z dzieckiem i jakby taką ma, jaką, yy, jaką jakby jak o nią zadbał. I też to pięknie powiedział yy, Nick Vujicic w swoim, w swoim wystąpieniu, w swojej przemowie. Właśnie mówił, że jak wiele on miał obaw. Nie wiem, czy kojarzysz, to jest yy, ten mężczyzna, który nie ma rąk i nóg, tak? Taki się urodził, ma taką małą nóżkę, no ale generalnie rąk w ogóle nie ma. I, i on powiedział, że jako, yy, jakby, jak dorastał, to miał takie obawy, że a jak będzie miał dzieci, no to jak on będzie mógł je przytulić, jak on będzie mógł je objąć.
I, a potem właśnie powiedział, że to jest właśnie jego rola, że to nie jest tak, że on przytuli swoje dzieci, tylko że on jest dla nich takim tatą i tworzy z nimi taką więź i taką miłością ich obdarowuje, że to one przybiegają do niego i one się przytulają swoimi rękami do niego. No i myślę, że to jest piękna definicja tego, że jakby jak te relacje tworzyć i, i że to nie jest, że jakby więzi nas nie, nie wiążą właśnie. To jest takie też e, trudne, ale w sensie trudne e, słowo, sformułowanie, ale właśnie o to chodzi, że, że więzi tworzymy e, i one są takie, jakie o nie zadbamy. Tak. I że właśnie efekt, jaki będziesz mieć, właśnie czy jak wczoraj mówiłam o, o relacji właśnie z siostrami, czy właśnie tak jak teraz z rodzicami, no to efekt Twojej pracy zależy od Ciebie, czyli bardzo dużo zależy od Ciebie i, i będziesz mieć takie, takie relacje, takie więzi ze swoją rodziną, jak je o nie zadbasz. I tego Ci życzę, żebyś o nie dbał, czy i dbała. Wszystkiego dobrego, papa.